Cześć, witajcie w kolejnym materiale na kanale Stacja Opuszczone. Znajdujemy się w kolejnym opuszczonym domku, tylko przy wejściu były ślady taśmy policyjnej, także mogło dojść tutaj do jakiegoś przestępstwa, zbrodni. Zobaczymy, co tutaj się uda nagrać i tym akcentem zapraszam do oglądania. Rozpoczynamy nagrywanie tego opuszczonego domu. Z zewnątrz, zewnątrz jest dosyć sporych rozmiarów. Jesteśmy teraz w salon, takim salon, mini salon.
Tam wygląda, jakby kuchnia albo spilarka.
No, ciekawe. Tutaj, jak widzicie, jest ogólnie, ale ogólnie w mieszkaniu jest taki yy, rozpiździel, nie?
Jakiś bardzo
Że tak powiem.
jakby wszystko przeglądał.
Jakby ktoś czegoś tutaj przeszukiwał, nie? Kto wie, no może, może policja tutaj ten przeszukiwała.
Chcę zrobić takiego.
Ciężko, ciężko, ciężko mi stwierdzić, nie? Co tu się mogło dziać w tym domku. No ale patrzcie, praktycznie całe wyposażenie się zachowało. Mamy tu szkliwo, szklanki. No i oczywiście nie mogło zabraknąć w domostwie kieliszków, jak sami widzicie tutaj na załączonym obrazku. No i mamy tutaj najprawdopodobniej zdjęcie rodzinne. Nie wiem, czy to będzie wyblurowane, czy nie. Ale tam w rogu jest, jest zdjęcie jakiegoś mężczyzny. Mógł być tutaj sam mieszkać potem.
Ostatni z potomków.
Ciężko, ciężko stwierdzić. Też muszę uważać na podłogę, bo co wszystko leży na podłodze. No ciekawe, nie?
Nawet szafki wszystkie wyciągane, powyrywane.
No.
Ciekawe co to.
Ale wszystko. Wszystko jest tu przekopane, patrzcie. Jakiś papryka, papryka.
Chyba kawę tam wziął. To mnie ciekawi, co to jest.
O, stary telefon.
Nie rozpoznaję tego w ogóle.
Stara klasyka telefoniczna. Już nie taki kręcony, ale taki już blisko właśnie. Blisko, blisko właśnie takiego kręconego.
Stacjonarny.
A to właśnie to jest ciekawe, nie wiem, nie wiem, co to mogłoby być.
Na ekranie nic nie widać.
Nie wiem, też ci nie, nie powiem, Marek, co to mogłoby być.
No to by też mogło być pełnić za rolę ten kuchni po części, nie?
Ja podejdę
Kalendarz tu jest. Uff, gdzie jest data jakaś?
ci sprawdzę.
Nie ma daty. No, tu mamy kuchnię. Ale powiem ci, widać, że od lat tu nikogo nie było. Zobacz tą pajęczynę. Znaczy może poza eksploratorami, nie? Oczywiście mówię.
Prawdziwy dywan. Potrzebujesz drugie światło?
Chyba, chyba nie, to ci dam znać najwyżej. O, fajny obrazek. No nie, to jest kuchnia taka typowa. Taka typowa pelerowska. Patrz, jaka mini lodówka. Dawno nie widziałem takiej mini lodówki.
A no faktycznie.
Polar. To mogło być dwa kubeczki.
Czy to nie jest czasem toster? Dawny?
Powiem ci, nie mam zielonego pojęcia.
A raczej za małe na grzałkę.
Nie, nie kojarzę, żeby to był toster.
No bo rzuciło mi się.
Albo jakiś podgrzewacz. Tu jeszcze obrazek z kaczorem Donaldem. Ale tu jest, patrz, rysunek techniczny. Rok szkolny tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. O, tu jest jakiś notes. Powiem wam, nie wiem, czy będziemy, nie wiem jak długo tu będziemy w tym domu, bo miejsce jest, że tak powiem, na widoku i otoczone po prostu milionem innych domów, więc nie będziemy podejmować niepotrzebnego ryzyka, ale tak, książeczka oszczędnościowa P K O. Data miejsca urodzenia tego pana to jest tysiąc dziewięćset czterdziesty drugi rok. A zobacz to, widzisz? Co to może być? To jest jakaś...
Chyba lalka?
A nie, takie.
Do zawieszenia na ścianę.
Ale tu masz tę maszynkę do krojenia chleba.
Ja.
Takich już się nie używa. Ale sam miałem takie w domu w dwutysięcznym jeszcze którymś.
Znaczy używa się elektryczny, tylko że ten, trzeba często...
To jest elektryczne, tak, tak, ale to już takie lata dziewięćdziesiąte, dwutysięczne, już potem się nie używano.
Tak, tak.
Tu mamy piec jeszcze kaflowy. Ale zobacz, że tu jest jeszcze drewno.
No nie zwróciłem uwagi, faktycznie.
Patrz, jeszcze drewno ten, żeby palić w tym piecu.
Przygotowane.
Ciekawe. No tu mamy tak, no normalny piec.
Tak.
Ale zobacz, że pełne wyposażenie w tym domu jest, tylko jak mówiliśmy, jest rozgrzebane po prostu.
I ale patrz, tak wszystko porozwalane, ale płyty te metalowe z pieca musiały zostać ukradzione.
Może wiesz, może coś na tle rabunkowym było po prostu, albo kradzież.
Jak się obrócisz, to jeszcze nad tobą jest ten trójwymiarowy święty obrazek Maryja Jezus.
Aha.
Nie wiem, czy uda ci się złapać ich obu, bo to musisz się w lewo i w prawo popatrzeć.
No to nie, tak tylko pokazać po prostu, nie?
No i to teraz będziemy wchodzić do pomieszczenia, w którym naprawdę musimy uważać. Bo dobrze, dobrze są firanki tutaj. Tu raczej nie będziemy zbyt długo przebywać, ale kolejny taki dom starszego typu, znaczy z wyposażenia starszego typu. No i mamy tam piękną, sporych rozmiarów toaletkę. Tam jeszcze chyba woda utleniana, jakieś lekarstwo, jakiś notes.
Tak, to jest chyba syrop pini, wiesz, na gardło chyba.
Najprawdopodobniej. Jak mówi, widzicie zresztą tam, albo nie widzicie, bo jest jasność tak zrobiona, ale tam za oknem jest po prostu główna ulica i ktoś może nas po prostu zobaczyć idąc z ulicy. A mimo wszystko chcemy wam pokazać to miejsce. Tu jest, no, są ubrania w szafie. Yy, damskie, bym powiedział. W tym kocu, tak jakby ktoś miał ten, pranie robić, nie?
No to jest każda pani typowy, nie?
Tak, tak.
Jaki ładny staroświejski żyrandol.
O, to jest warte pokazania. Zobaczcie. Ten piękny żyrandol.
Taki bardzo z P R L przed P R L-em taki styl.
Obstałem, że prądu nie ma.
No, też tak zakładam.
I dobra, idziemy dalej. Bo, że tak powiem, jesteśmy dosyć mocno na widoku. A nie chcemy, żeby nas ktoś złapał tutaj, bo wiadomo, ludzie sobie pomyślą, że ktoś się po prostu włamuje albo wykonuje, że tak powiem, inną czynność, tak? No tu mamy taki przedsionek. Z czym ci się to kojarzy, Arek? Bym powiedział, że na bimber, nie?
Na bimber, winko, budzik.
Ale to jest fajne, ten, ten budzik fajny, taki klasyczny. Bardzo fajne, to jest zejście do piwnicy.
Tak.
Może na sam koniec rzucimy okiem. O, to jest na wejściu taka gałązka.
Tu mamy zamknięte niestety.
Tak, ale zobacz tu, fajny obraz jest na wejściu.
O! Czyżby Holandia?
A, albo nawet Polska. Nie jesteś w stanie być pewny w stu procentach.
Aż tak się nie znam.
O, tu mamy łazienkę. Ale mówię, co się rzuca w oczy, to jest całkowicie pełne wyposażenie w tym domu, nie? Ale, ale tak na moje oko ten dom, na moje oko ten dom jest tak od dwudziestu lat opuszczony. Co najmniej, patrząc, patrząc po wyposażeniu i po, po tym opakowaniu Nivea, no takich no, nim nie produkuje się już, nie?
Nie te modele, o, tak się mówi.
Tak.
Ale wannę żeliwną musieli zabrać.
No ale pytanie, czy to przed tym, co tu się wydarzyło, cokolwiek się tu wydarzyło.
No bo no, w dalszym ciągu nie wiemy, co tu się mogło wydarzyć, to tylko możemy domniemać, że jakiś typ zbrodni tutaj był, nie? Też od razu wybaczcie, jak coś nie będzie doświetlone, bo nie chcemy, że tak powiem, świecić na lewo i prawo światłem z wiadomych powodów.
Tutaj brak. No weź. No.
Tu jest jeszcze jakiś obraz, ale...
Jak przymknę tam te drzwi, to będę mógł przepraszam.
Nie, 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 widać, powiem ci. Mam nadzieję, że nie będzie wam to przeszkadzać. Całe szczęście, że jest w miarę jasny obiektyw, nie? To to można...
Nie zdążyłem powiedzieć, ale to co nagrałeś, to jeszcze tutaj brakuje trzech ptaszków, bo przeważnie na tak.
Więc kolejne pomieszczenie. Tak, na tym?
Trzy ptaszki przeważnie na tym wiszą jeszcze.
No tu jest jeszcze w miarę okej, bo będziemy osłonięci. No ale w oczy rzuca się, że tak powiem, tutaj coś w ogóle ktoś rozwalił totalnie ten kaflok.
Worka kafloka.
A tu jest kolejna lodóweczka.
Drzwiczek nie zabrali, ale...
Dziwne, nie? Jakby ktoś czegoś szukał, nie? Jakby coś, jakby ktoś coś w piecu kaflowym miał schować, nie?
No tak przejdzie jakiś obraz.
Tu jest fajny globusik.
Tu jest dużo ciekawych rzeczy.
Tak, no ale kiedyś ja sam miałem taki globus, nie wiem, pewnie większość z was też mała, ma do tej pory nawet takie globusy. No ale faktycznie jest tu sporo ciekawych rzeczy i tu może pozwolimy sobie, żeby nagrać to troszkę dłużej.
Do czego te zeszyty?
Zobaczcie tutaj.
Bo nie widzę stąd.
Nie wiem, zdjęcia, ale to aktorek polskich, nie?
Tutaj sobie zdjęcia, jak, tak, aktorki, modelki, yy, zdjęcia
Aha.
Patrz.
samochodów.
Sofia, to polskie powiedziałem, to Sofia Loren. Cały zeszyt zdjęć Sofii Loren. Patrzcie.
To się nazywa prawdziwy fan.
Kim no?
Lub fanka.
Tu język polski.
Tam jeszcze dalej są ciekawe rzeczy, tam pamiętnik czytałem, nie?
Krew to życie?
Coś z lat osiemdziesiątych.
Tu oczywiście imiona, nazwiska będą zamazane. Ale patrzcie, zeszyt papierowy, zeszyt papierów kolorowanych. No teraz na pewno czegoś takiego się nie kupi, nie? W dzisiejszych czasach.
Nie. Tu trzeba bardzo ostrożnie stąpać.
No i tu, i tu cała, i tu cała szafa, Arek, nie? Pełna, pełna Amelia Pesz, tu była, pozdro. Nie mam pojęcia, kto to jest. O, tu są jeszcze ubrania w szafie. Tylko, o, co tu jest? Jakiś spęgrel, nie? Nie mam pojęcia, co to jest. Dobra, zamienimy się pozycjami, Arek, ja idę w twoje miejsce.
Jasne. To ja i tak dam radę ten spokojnie przejść.
Nie pokazuję wam, ale tu cały pies jest rozwalony po prostu. O.
Ty, może to jest faktycznie jakaś zwykła grzałka, widzisz?
Jesteśmy. No patrz. Nie wiem.
Lawa.
Nie wiem, nie, koja- nie kojarzę tego sprzętu.
Też nie kojarzę i to jeszcze na te stare wejście.
Ale ten jeszcze krok zrobimy tu. Uff. Naprawdę trzeba uważać. No teraz ten, tą szafę powinniście widzieć. O, jest, są tam ubrania. No nie pokażę wam tak, blis-, tak z bliska, jakbym chciał, no bo obiektyw mi po prostu nie pozwala, żeby to zrobić.
Ale też tak mieszane męskie, damskie widać.
No, ale to zobacz, patrz.
No to dziecięca zabawka.
To ma milion lat, nie? Takie rzeczy, rzeczy milion lat mają.
O, ciekawe jakiego autora.
Ciekawe, co to jest. Hm.
C G Anderson.
Ale patrzcie, Mikołaj. Obniżę wam.
Yy, ten kalendarz. Yy, jak
Piórnik jeszcze, patrz. Tu jest.
taki skórzany jakby.
Yy, to wygląda mi na pokój dziecięcy, nie? Tu ktoś był, czekaj. Seba, Marty. Zawsze ósmy zero szósty dwudziesty pierwszy. Yy, to mi się wydaje, że tu częściej niż ktoś z urbexu to przychodzi po prostu miejscowy, mam takie wrażenie, bo para, para zakochanych, właśnie tam jakiś pan przeszedł za oknem, mam nadzieję, że nas nie widział.
Te firanki nam najwięcej pomagają.
No, te firanki mogą nas uratować, że tak powiem. A co mamy tutaj? Jakiś lek. Tolagrin. Zobaczę na internecie, do czego to mógł być lek.
To nie jest czasem mini termos.
Tak, tak, to jest termos.
A, widzę właśnie.
Nic, to co, dalej idziemy, nie?
Mhm.
Trzeba stąd wyjść. O, tu jeszcze pokażę wam odkurzacz starego typu.
A to ci właśnie mówiłem, jak tu weszliśmy, nie słyszałeś.
O, jest odkurzacz.
A jakaś stara książka telefoniczna z dziewięćdziesiątego czwartego.
Dobra. Hmm. O, to wam pokażę za chwilę. Kurczę, naprawdę, naprawdę ciężko się tu porusza. Przez ten rozwalony kaflok, ale to wam chciałem pokazać. Jakiś lisek czy kotek? Nie wiem. Nie jestem w stanie tego stwierdzić na pierwszy rzut oka. Dobra, idę sprawdzić tamto pomieszczenie jeszcze. O, tego nie pokazałem. O, zobaczcie tutaj.
Aha, lustro rozbite.
O, trzeba uważać.
Myślę, że to byliście.
Nie, nie byliśmy tu. No ale to bym powiedział pokój pana domu, nie?
Na pewno lubią motoryzację.
Zdecydowanie.
Lata osiemdziesiąte. Milicjant na motorze. Dobra.
Pełno tego. Co, koniec?
Tutaj też, też za długo wam nie będę pokazywał, no bo tu już widać wszystko. Jak ktoś się spojrzy, jak ktoś się spojrzy, to ja nie uwierzę, że nie będzie nas widać.
Tutaj masz fajny termometr.
Czekaj, czekaj, chcę tu szafę pokazać.
Mhm.
O, bliżej nie będę podchodził, bo i tak jestem na skraju okna. Ale tu po lewo macie tak, krawaty. Nie wiem, jak to będzie widoczne. A tu po prostu szafa. Szafa, że tak powiem, pełna ubrań. No i co mamy na ziemi? Kasety V H S. Nie tylko.
Jezus z Nazaretu.
Różne rzeczy mamy. Dobra, pokaż mi ten termometr.
Mhm.
Dobra.
Tu masz kasety Tiny Turner. Jak...
Mm. No i tutaj ten religijne obrazki i, i szkliwo. Dużo, dużo szkliwa. No i krzyż tutaj na górze.
Ale jak ten dom już pęka, widać, że...
No bo nie jest konserwowany, a to wygląda na opuszczone od dwudziestu lat, nie?
I szkody górnicze. No i szkody górnicze, nie?
<clears throat> To już wiemy, z czego to jest to szkło, z tego obrazu.
Aha.
Tutaj macie kolejny obraz.
Jeszcze gwózdek został na ścianie. Możesz pokazać ten obraz.
No taki standardowy obraz, że tak powiem.
Tylko jakby wyblakł trochę.
No bo w tym nie jest, nie? Ale zobaczcie, ile to ktoś gazet tutaj miał, książek, fajna, fajna kolekcja. To nie wiem, czy detektyw tam nie jest. Chyba tak.
Jest tak problem.
Jest tutaj detektywy.
No najwięcej mamy motoru.
Tam mamy telewizor, ale nie wiem, czemu on jest obrócony.
Yy, pewnie do zawartości się chcieli dostać.
Dobra, zobaczmy to tutaj. No patrz, piękna kolekcja książek.
Bez skrupułów. O.
Hmm. O, myślę, że powoli będziemy kończyć, bo mi się wydaje, że wszystko pokazaliśmy. Praktycznie co można było zobaczyć w tym domu, no może oprócz piwnicy, ale Arek tam był i chyba tam nic konkretnego nie było w tej piwnicy, nie?
Właśnie skończyliśmy eksplorację tego opuszczonego domku. Szczerze powiedziawszy, nie udało nam się, nie udało nam się dowiedzieć, co tu mogło zajść. Może jakaś zbrodnia, może jakaś kradzież, no nie wiemy do końca. Jest taśma policyjna na zewnątrz, to jakieś szybkie zdjęcie zrobię, żebyś, żeby nie było, że walimy clickbait i tak dalej. No ale jak sami widzieliście, miejsce praktycznie z całym wyposażeniem, tylko dosłownie przegrzebane, jakby ktoś czegoś szukał, jakiegoś pieniędzy, czegokolwiek. Na moje oko ponad dwadzieścia lat opuszczone. No i co, w sumie tyle. Mam nadzieję, że miejsce Wam się spodobało, jak i materiał. Koniecznie zostawcie łapki w górę, subskrypcje, komentarze i tak dalej, i tak dalej. To co, dzięki za oglądanie. Widzimy się na następnych wyprawach. To na razie.